Koniec roku szkolnego dotyczy również działdowskich diabetyków. W Szczuplinach miało miejsce zakończenie roku dydaktycznego.
W Rumianej Dolinie gościmy dzisiaj diabetyków z powiatu działdowskiego. Również zaszczycił tą dzisiejszą uroczystość, spotkanie naukowe marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Marek Gustaw Brzezin, jak również władze Stowarzyszenia Diabetyków Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dla mnie, dla wójta gminy Rybno radością jest, że wybrano miejsce, które jest taką wizytówką gminy, Rumianą Dolinę, w której się dzieją różne uroczystości, bardzo przyjazne dla społeczności mieszkającej tutaj, jak i też przyjeżdżającej. Są tu imprezy związane z rozwojem edukacji, nauki, czy też zdrowego trybu życia. I w tą działalność świetnie się wpisuje dzisiejsze spotkanie diabetyczne.
Bardzo dobre podsumowanie roku edukacyjnego w Kole Diabetyków w Działdowie, w plenerze, w licznym gronie również samorządowym i chcę tutaj pogratulować wszystkim, którzy są w stowarzyszeniu bardzo mocno zaangażowani, a oczywiście na pierwszym miejscu widzimy tutaj prezesa Władysława Kubińskiego, który zapowiada, że po 25 latach pracy chce przejść na taką trochę społeczną emeryturę. W to nie wierzymy, bo na pewno będzie dalej aktywny, ale jego efekty pracy są tutaj widoczne bardzo mocno, nie tylko na Działdowszczyźnie, ale również w całym regionie warmińsko-mazurskim. Dziękuję serdecznie, gratuluję. Chcę też podziękować samorządowcom, panu staroście, panu wójtowi, burmistrzowi, wójtom z całego terenu powiatu działdowskiego, bo faktycznie samorządowcy bardzo mocno współpracują z kołem diabetyków i myślę, że jest to dobra korelacja, bo naprawdę w dzisiejszych czasach choroba cywilizacyjna bardzo wielu jednak jednoczy w tym problemie i musimy rozwiązywać wspólnie te zagadnienia, żeby być aktywnym, żeby być przydatnym do działania zawodowego i społecznego. Także serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy są na dzisiejszym spotkaniu. W pojedynczym wymiarze osoba, która jest dotknięta chorobą trudną, cukrzyca, to przede wszystkim dużo wiedzy i dużo też ruchu, dużo też dietetyki. Musi obracać się w gronie przyjaciół, tak żeby sobie wzajemnie tłumaczyć, pomagać, a stowarzyszenie jest ku temu doskonałym rozwiązaniem.
Po tych latach, które towarzyszyły nam różne zdarzenia, dobre i złe, no postanowiłem odejść w taki nietypowy trochę sposób, bo wychowałem już następców, mam nadzieję, że nie gorszych, a lepszych ode mnie i Chciałem się pożegnać również z tymi, którym pracowałem przez te 25 lat, z władzami samorządowymi, dlatego poprosiliśmy marszałka, który z nami był, poprosiliśmy pana starostę, wójtów. Co prawda nie wszyscy dopisali, ale zdarzyły się takie przypadki, że musieli zostać, ale dojadą. Więc po tych 25 latach odchodzę z uczuciem spełnionego obowiązku. Na ile mogłem, to zrobiłem. Na ile mogłem, to jakość i ilość. Więcej nie mogłem, ale i narzekali ludzie i byli zadowoleni z tego mojego stylu sposowania władzy. Ale ja zawsze mówię jedno. Ja nic nie robię, tylko ustawiam pracę i tak i było. I tak było. Dlatego mogłem pracować i pracuję zawodowo do dzisiejszego dnia.
Po wykładach i przemówieniach przyszedł czas na wspólny piknik.